LuxPaw w Morzywole koło Końskich to największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad w regionie. Firma jest ich producentem. Znakomita jakość, a teraz nowe, niższe ceny. Przęsło już od trzystu siedemdziesięciu złotych za metr bieżący. Brama szerokości czterech metrów i wysokości półtora metra wypełniona panelem trzy D już od tysiąca czterystu złotych. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. Dokładnie sto osiemnaście osób pokonało trzysta pięćdziesiąt lub więcej kilometrów w trakcie minionego roku podczas turystycznych imprez pieszych na ziemi świętokrzyskiej. W sobotę spotkali się oni w koneckiej sali Astoria, by odebrać statuetkę SuperPiechura Świętokrzyskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
W tym roku wyjątkowo dużo, bo sto osiemnaście osób zdobyło ten tytuł. Zaczynało się w dwa tysiące siódmym roku, wówczas mieliśmy laureatów czterdziestu trzech. Tak impreza raczkowała, raczkowała, rozwijała się i, i dalej rozwija, co nas cieszy. Nawet nie przeszkodziła w tym pandemia koronawirusa. Yy, uczestnicy, laureaci, no niemal z całej Polski. Także większość osób tu z terenu województwa świętokrzyskiego, mamy gości, mamy, yy, laureatów również z powiatu koneckiego, ponad dwudziestu. Wypada się tylko cieszyć. W tym roku mieliśmy dwanaście imprez, które wchodzą do tego honorowego tytułu SuperPiechur Świętokrzyski. Są to imprezy turystyki takiej długodystansowej, wytrzymałościowej, od dwudziestu pięciu kilometrów w warunkach zimowych do stu kilometrów w warunkach letnich. No i podczas tych wybranych imprez trzeba było pokonać trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Nagrodę swoim patronatem objęli marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski oraz burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański. Ten ostatni wręczał też statuetki podczas sobotniej gali. Wśród stu osiemnastu laureatów zaszczytnej nagrody znalazł się też starosta konecki Grzegorz Piec, który przeszedł w minionym roku podczas turystycznych imprez czterysta jeden kilometrów. Natomiast tylko trzy osoby, Ada Dębowska, Wojciech Pasek oraz Sylwester Świtek, zaliczyły wszystkie imprezy, czyli pokonały po sześćset czterdzieści siedem kilometrów. Jednak dla każdego, niezależnie od liczby zaliczonych na trasie kilometrów, ten tytuł znaczył wiele.
To jest już mój czwarty superpiechur. W tym roku no, udało się pokonać około pięćset kilometrów, tam czterysta pięćdziesiąt chyba z hakiem. Kilka imprez wspaniałych. Myślę, że to bardzo wciąga i jeżeli ktoś zacznie chodzić, to już potem nie może przestać. Także nie zawsze się udało ten superpiechur zdo-, superpiechura zdobyć, ale w tym roku znowu się udało, bardzo się cieszę. Każda z tych imprez to rzeczywiście jest duże wyzwanie dla każdego, zmaganie się z własnymi słabościami, ale zawsze jest to później niesamowita radość na mecie.
Tytuł Superpiechura po raz siódmy zdobywam. Chodzę, ponieważ To jest jakaś pasja, jakiś taki, taki pozytywny nauk, to wciąga. Poza tym spotyka się całą masę przesympatycznych, przemiłych ludzi. No i generalnie tutaj w Końskich jest bardzo miła atmosfera i myślę, że w dalszy, w dalszym ciągu będę się bawiła w te imprezki.
Trudno jest przejść trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Yy, No, w tym roku przeszłam pięćset dziesięć, tak mi się akurat udało. Dystanse pięćdziesięciokilometrowe to są takie, no akurat. Natomiast no, najbardziej no, to jest setka najcięższa, tak, bo to już największy wysiłek, najbardziej trzeba się zmobilizować i to tak już tu boli, tu człowiek zmęczony, tu już ciemno, a jednak, a jednak jakoś tak prze do przodu.
Za rok kryteria otrzymania Superpiechura prawdopodobnie zostaną wywindowane w górę. Zachęcamy Państwa do zapoznania się z listą wszystkich laureatów nagrody, którą znajdziecie w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka P L.